Witam Was serdecznie, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku. A na tym odcinku co podrapiemy? Podrapiemy dwie zdrapki wygrane, które tam sobie drapię poza nagrywaniem, do obiadku, do kolacji. Jak coś jest, to Wam pokazuję, tak zwane pewniaki. No i jeszcze dwie zdrapki, które będę całe drapał na odcinku. Paradiso, szmaragdowe dolary siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. Zacznę od Paradiso, bo w tym Paradiso jest tylko do zdrapania jeden symbol. Nie wiedziałem, czy je w ogóle pokazywać, ale mówię, a dlaczegoż by nie, może coś wpadnie jeszcze. Linię, którą tworzy, tą dyszkę, którą daję, to jest tęcza i tą tęczę właśnie teraz z Wami dodrapię. Ja Wam oczywiście dziękuję ślicznie za wszystkie miłe komentarze, za wszystkie łapki uniesione w górę. Witam nowych subskrybentów oraz tych, co już są długi, długi czas ze mną. Wszystkich Was serdecznie pozdrawiam. No i co, ja do, <clears throat> przepraszam, podrapowałem te tęcze i został ostatni symbol. No i zobaczymy, czy coś dojdzie oprócz tej dziesiątki, a zdrapka jest numerem piętnastym. Mamy liście, liścia i co? Liść jest tutaj i więcej liści nie ma, czyli tylko dycha, nie będę przedłużał. Kontrolne powinny być trzy razy B i są trzy razy B. Dobra, weźmy teraz tą ekstra linię. Symbol, który tworzy linię, jest to rowerek. Trochę tych rowerków jeszcze mi pozostało, a zdrapka jest numerem dziewiątym. Dobra, gdzie tu był jeszcze rowerek? Tu już zdrapałem. Dobra, i teraz mamy tutaj, który tworzy właśnie tą wygrywającą linię. Trochę próbuję z tą kamerą walczyć. I jeszcze jest tutaj, tutaj i jeszcze tutaj. No sezon rowerowy się już powoli zaczyna, więc pewnie część z Was na pewno będzie chętnie szosować. A mamy symbol diamentu. No zobaczymy, czy uda się jeszcze tutaj coś więcej wygrać dzisiaj. Bo tak ostatnio, no oczywiście u mnie, żeby potem nie było, że ja kupiłem, ja kupiłam, ja nic nie miałem. U mnie więcej jest tych wygrywanych, wygra, wygranych linii ekstra, no ale są to takie właśnie wygrane typu dziesięć złotych, dwadzieścia, jak się trafi, to już jest święto państwowe. Dobra, kolejne symbole to są słonik oraz rolki. Poszukuję rolek, rolki mam tutaj Co my tu mamy? Rolek nie widzę, ale mamy słonia na samym dole. Dobra. Kolejne symbole to sakwa oraz motyl. Jest motylek. Tutaj w środku również. Tutaj jest motyl. O, jest fajnie, bo jest druga linia. Czyli już na pewno będzie dwadzieścia złotych. A może będzie coś więcej. No zobaczymy, nie nastawiam się, bo się człowiek nastawi, to, to wiadomo. Dobra, motylka już więcej nie widzę. I sakwy również więcej nie widzę. Kolejne dwa symbole to balony oraz kości. Kości są jedne, tutaj są też kości. Tutaj, tu jest balon. Kości, kości i balony. Dobra, chyba nie przegapiłem. Sprawdzam sobie jeszcze. Teraz drapię po jednym symbolu, żeby było ciekawiej. Mamy serduszko, czyli jest serduszko tutaj, jedno, drugie tutaj znaczy się i tutaj. I ostatni symbol, który został, to jest symbol piłki. Czy piłka? O, już widzę, że jest trzecia linia. Się bardzo właśnie cieszę. Czyli trzy dyszki już na pewno mam, będzie na kolejne odcinki. No ale to przecież nie jestem jasnowidzem, nie wiem, czy tam jest trzydzieści złotych, znaczy się po dziesięć. Dobra, no to więcej ja nie widzę, no i co? Zdrapuję wygrany, a mamy dziesięć złotych. Kolejne, kolejne dziesięć złotych i tutaj jest również dziesięć złotych, czyli trzydzieści złotych. Patrzę jeszcze tylko, czy nie przegapiłem. Kontrolne zdrapmy. D, E, na D to było dwadzieścia, to się powinno zgadzać. Weźmy teraz zdrapkę siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden, zdrapka za piątaka. Poszukujemy siódemki, daj wygrywaną kwotę, trzynastka razy dwa, dwadzieścia jeden razy trzy. Zdrapka jest z numerem dwudziestym dziewiątym. <clears throat> Czyli coś mi lepiej w tym odcinku idzie, ale zobaczymy, czy, czy w tych zdrapkach nieoddrapanych. Ja nie kupuję tych zdrapek tak sobie drapie, drapać normalnie. Nie przepadam, no ale chcę, żeby było jakieś urozmaicenie, no nie będę przecież dawał samych ekstralinii czy paradiso. Dobra, ja tu gadu gadu, ani nie było siódemki, trzynastki nie było, ani dwadzieścia jeden nie było, ale jeszcze jest troszeczkę do zdrapania. dwadzieścia pięć, same wysokie i mamy jedenastkę. Zdrapka przegrana. Dobra. Kij ci w oko, nie będę się tam jeszcze drapał. Dobra, Paradiso. Z numerem zdrapka siedemnastym.
No i co? Lecimy. Mam nadzieję, że pójdzie mi to w miarę sprawnie. A mamy co? Zegar. Czy jest gdzieś zegar jeszcze? I tęczę poszukuję również. Tak, tutaj jest zegar. Zegar. Tutaj jest tęcza. Ja troszkę wolniej drapię, zdaję sobie z tego sprawę, no ale ja takie to jest moje tempo, no nie, tutaj nie chcę też jakoś kozaczyć, że jak ja to jestem sprinter. Serce oraz galoty. Mamy serce, mamy galoty. Czy są jeszcze gdzieś galoty? Nie widzę. Tutaj też, ale tutaj widzę serducho, tutaj widzę galoty. Dobra, więcej nie widzę tych moich symboli. Mamy teraz flaminga oraz napój. Tutaj nie widzę napój. Tu jest flaming. Tutaj nie ma. Tutaj mam naping. <laughs> Napój, naping. Dobry jestem. Dobry jestem, misiu. Dobra, kolejny symbol to jest wodolot. Wodolot jest, ale jeden. Kolejne symbole to liść oraz słońce. Tu mamy słoneczko. Tutaj mamy liścia, słoneczko i nie ma, nie ma. Następnie mamy chmurkę oraz termometr. No to tak, chmurka jest tutaj, to coś tutaj już daje jakąś nadzieję, no ale to pewnie iluzoryczną. Tutaj mamy termometr. Czy jeszcze jest gdzieś na dole? Tak, jest chmurka i jest również termometr. Kolejne dwa symbole to gwiazda oraz krab. Mamy tutaj kraba, tutaj mamy gwiazdę. Gwiazd... Tak, tutaj był flaming. Dobrze, drogi widzu, widzisz, a ja nie widziałem. <clears throat> Przepraszam. Dobra, i na dole co patrzymy? Patrzymy kraba. Krabik jest, ok. Co i więcej chyba tutaj nie było tych symboli. Arbuza nie było, to chyba w tamtej zdrapce poprzedniej. Dobra, i kolejne symbole. O, jest arbuz oraz deska. Gdzie tutaj mamy arbuza? Jest arbuz jeden, arbuz drugi. Tu mamy deskę. Tu, tu, tu nie ma. Nie, tutaj jest deseczka jeszcze. Tutaj mamy arbuza. Dajcie poprzeczną jakąś linię, znaczy no skośną, czy jak tam zwał.
Będzie hicior. Mamy kostkę oraz żółwia. Żółw jest tutaj. Tutaj mamy kostkę. Tutaj jest też kostka. Tutaj jest żółw. Kostka, kostka i co z tego? Kostka, kostka, żółwi. Patrzę, czy żółwi nie ma dalej, nie ma, nie widzę. Ostatnie symbole, teraz po jednym trapie. Parasol. Więcej parasoli. Nie, jeszcze był jeden parasol. Kolejny symbol to jest symbol wieży. Jest wieża. I ja więcej nie widzę. I ostatni symbol to jest ło, łośmior, łośmiornica. Tu nie widzę, tutaj nie widzę. Tu... O, jest dyszka. Dobra i dyszka. Bardzo dobrze. I tutaj jeszcze jest ośmiornica. No, no to, to co? No tak nic nie przegapiłem, no to jest dycha. No to już jest progres. Coś się zaczyna dziać. U mnie przynajmniej. Dobra, kontrolne to trzy razy B. No to się zgadza wszystko. No to jestem zadowolony, że w tej drugiej części u mnie też coś tam już wpadło. Będzie na pomnożenie, na kolejną, na kolejny odcinek, zabawę, czy tam jak tam kto zwał. Na kontakt z wami. Popiszemy sobie na czacie, czy tam w komentarzach. Dobra, zdrapka z numerem szóstym, tak patrzę, czy szóstym, czy dziewiątym. Tutaj poszukujemy z diamentu. Nie, to chyba szmaragd jest, tak, bo musi być szmaragd. Tutaj przypisano kwotę oraz podkowę, podkowę, którą kwotę wygraną mnożę razy dwa. A mamy trefla, następnie klucz, karo, wisienki, muszelkę, śliwki, dzwoneczek, ananaska, tęcza. O, jest podkowa. No to się odczarowało. Jest, jest, jest. Ile by nie było to. No zaraz, ale nie. Podkowa mnoży razy dwa. No to już na pewno jest dwadzieścia złotych. Tą zdrapkę to mi akurat Patrycja dzisiaj kupowała. No to dziękuję jej, chociaż nie ma jej teraz tutaj ze mną. Poszła do kina z naszym synem. Dobra, mamy co? Jabłko, mamy kwiat. Następnie mamy co? Mamy winogronko, melon. Zaraz jeszcze coś miałem sprawdzić, bo dzisiaj jest premiera Giga Casha. Wy na pewno drapiecie, ja jakoś nie, nie kupuję teraz w dniu premiery, bo mi nie idzie po prostu. Dobra, i mamy co jeszcze? I mamy jeszcze awokado oraz, oraz banana. Miałem mówić chrzan, jaki chrzan. No dobra, no to jest podkowa i co? I co tutaj może być? A jest dziesięć złotych, czyli jest dwadzieścia złotych. No i dobrze, dobrze, dobrze. Zdrapka nie ląduje w koszu, a Wyląduje jutro u pani Beatki w kiosku. Przejdźmy, drodzy widzowie, do podsumowania dzisiejszego odcinka. W tej pierwszej części zdrapek, które naddrapuję do kotleta, do pierogów, do innych smakołyków, udało się wydrapać łącznie czterdzieści złotych, trzydzieści złotych było w ekstraliniach oraz dyszka była w Paradiso. W kolejnych zdrapkach, które były pełne, które drap-, zdrapywałem, tutaj nic nie było, była pusta. W tym Paradiso było, był zwrocik dziesięć złotych. I co? I szmaragdowe dolary dały dwadzieścia złotych, dlatego że podkowa mnoży wygraną razy dwa. Ja, drodzy widzowie, już się będę z wami żegnał, ale życzę wam jeszcze dużych wygranych, bo dzisiaj premiera tego Giga Casha, Cashu, tej zdrapki. Mam nadzieję, że wam fantastycznie poszło, a przynajmniej żeście dużo kasy nie wtopili. Ja nie kupuję już teraz premier, bo ja nie mam szczęścia na premierach, ale mam nadzieję, że wy macie. Także co? No to żegnam się już dzisiaj z wami bardzo serdecznie. Słyszycie mnie w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.